Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na kanale Piekła nie ma. Dzisiaj zapraszam Was do wysłuchania sprawy, która wydarzyła się w dwa tysiące osiemnastym roku w Stanach Zjednoczonych i która dotyczy Christiny Carlin. Zapraszam. Christina urodziła się jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku w New Jersey. Jej mama zmarła młodo, w wieku zaledwie trzydziestu lat w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, a jej ojciec w późniejszych latach ożenił się ponownie. Christina mieszkała więc jako młoda nastolatka ze swoim ojcem Stuartem oraz jego drugą żoną Casey. Christina miała też dwóch braci oraz siostrę. Od małego interesowała się modelingiem i taką ogólnie branżą rozrywkową. W dwa tysiące trzecim roku podczas długiego weekendu poznała swojego chłopaka Alexa. Z tego, co udało mi się znaleźć, to Alex pracował na Wall Street i w chwili śmierci kobiety para była ze sobą już piętnaście lat. Byli także zaręczeni. I tak jak już Wam wspomniałam przed sekundą, Christina od dziecka interesowała się modelingiem, była naprawdę ładną kobietą, a pozowanie sprawiało jej radość, lubiła to po prostu robić. Z tego, co udało mi się wyczytać, to pozowała między innymi dla Vanity Fair, Maxim Magazine, Victoria's Secret, a także dla Playboya. W dwa tysiące dziewiątym roku została tam nawet zaproszona do tej rezydencji Playboya na jakieś tam zdjęcia testowe, ale ogólnie nic z tego nie wyszło, bo Christina miała wtedy dwadzieścia sześć lat i usłyszała, że jest już za stara. Jako młoda kobieta Christina przeniosła się do Nowego Jorku, uważała, że taki krok pomoże jej w karierze, ale tak się niestety nie stało. Jakby owszem, Christina robiła różne rzeczy, ale to nigdy nie zaowocowało jakimiś takimi ogromnymi sukcesami. Już w późniejszych latach przeprowadziła się do Ardmore w stanie Pensylwania i razem ze swoim narzeczonym zamieszkali w ekskluzywnym apartamencie i też to w tym mieście sprawa ma miejsce. Po takim krótkim wstępie przejdźmy sobie powoli do sprawy. dwudziestego drugiego sierpnia dwa tysiące osiemnastego roku na policję dzwoni zdenerwowany mężczyzna. Mówi on, że nie jest w stanie skontaktować się ze swoją dziewczyną, nie jest też w stanie dostać się do mieszkania.
Po głosie mężczyzny było słychać, że jest zmartwiony, no ale policjanci nie spodziewali się, że gdy przyjdą na miejsce zgłoszenia, gdy przyjadą na miejsce zgłoszenia i gdy faktycznie wejdą do mieszkania, to tak naprawdę staną w samym środku miejsca zbrodni. Po tym telefonie na miejsce został oczywiście wysłany patrol policji. Funkcjonariusze, nie mając innej opcji wejścia do mieszkania, postanowili wyważyć drzwi. To wtedy Christina została znaleziona martwa w swoim łóżku. Ciało było przykryte kołdrą. Kobieta została dotkliwie pobita, miała złamany nos i policjantom wydawało się, że została uduszona. I to faktycznie okaże się później być przyczyną śmierci. W chwili śmierci Christina miała trzydzieści sześć lat. Po znalezieniu Christiny policjanci powiadomili o jej śmierci jej narzeczonego, który cały czas czekał przed mieszkaniem na korytarzu. Mężczyzna był załamany. Ze względu na swoje powiązanie z ofiarą był on oczywiście pierwszym podejrzanym, ale śledczy byli w stanie go szybko wykluczyć, bo podczas popełniania zbrodni mężczyzna przebywał w Nowym Jorku w pracy. Szybko też okazało się, że Alex wykonał do Christiny kilka telefonów wczesnym rankiem dwudziestego drugiego sierpnia. Gdy jego partnerka nie odbierała, to postanowił sprawdzić zdalnie zamontowany u nich w domu system bezpieczeństwa. Wtedy też zauważył nietypową aktywność, ale nic więcej na ten temat nie znalazłam. Nie wiem więc dokładnie, o jaką nietypową aktywność mu chodziło. Tak patrząc na całą sprawę, to wydaje mi się, że być może chodziło mu o to, o której Christina wróciła do domu i o której w mieszkaniu był ruch, ale do tego jeszcze dojdziemy. Policjanci sprawdzili przeszłość Christiny. W ten sposób dowiedzieli się, że w dwa tysiące siedemnastym roku wdała się w bójkę z menadżerem restauracji, która znajdowała się na Manhattanie, ale ostatecznie zarzuty zostały wycofane. Oprócz tego Christina nie miała żadnych problemów z prawem. Co ciekawe natomiast, osiemnastego sierpnia Christina złożyła zawiadomienie na policję. Zgłosiła wówczas, że została okradziona. Zabrano jej torebki, drogie torebki, kartę kredytową oraz biżuterię. Kobieta zeznała, że poprzedniego wieczoru poszła do jednego z hotelowych barów, a następnego dnia obudziła się z bardzo złym samopoczuciem, ale twierdziła, że to nie był taki zwyczajny kac. Kobieta nic nie pamiętała, była zdezorientowana i uważała, że ktoś musiał jej czegoś dosypać. Policja podeszła do sprawy poważnie i pozyskali oni nagranie z kamery monitoringu zamontowanej w kompleksie mieszkaniowym kobiety.
Na tej podstawie udało się ustalić, że Christina, by wrócić do domu, skorzystała z aplikacji na telefonie i zamówiła przejazd. Samochód około godziny trzeciej w nocy podjechał pod jej mieszkanie. Kobieta zemdlała jednak na tylnym siedzeniu, a kierowca pojazdu wszedł do jej mieszkania, a następnie ją okradł. W mieszkaniu spędził około półtorej godziny. Po tym czasie wrócił do samochodu, ocucił Christinę, a następnie odprowadził ją do domu. Policjanci opublikowali zdjęcia mężczyzny, którego widzieli na tych nagraniach. Przejrzano też wyciągi z konta kobiety i ustalono, że jej karty użyto w sklepie spożywczym. Mężczyzna, który ją okradł, został zidentyfikowany jako Andre Melton. Mężczyzna miał przeszłość kryminalną i był uważany przez śledczych za bardzo niebezpieczną osobę. Tego samego dnia, w którym znaleziono ciało Christiny, czyli dwudziestego drugiego sierpnia, policjanci uzyskali nakaz aresztowania Andre. Śledczy pojechali do jego domu, tam odnaleziono rzeczy, które należały do Christiny i które mężczyzna najprawdopodobniej po prostu ukradł, ale samego Andre w domu nie było. Następnym krokiem było więc wrócenie do nagrań z kamery zamontowanej w budynku, w którym mieszkała Christina. Na nagraniu widać kobietę, gdy ta wychodzi ze swojego mieszkania w noc morderstwa. Kilka godzin później wraca, ale nie jest sama. Jest z nią niezidentyfikowany jeszcze mężczyzna. Była godzina trzecia zero osiem nad ranem. Ten niezidentyfikowany mężczyzna na żadnym nagraniu się już nie pojawił. Wydawało się, że nigdy nie opuścił kompleksu, albo zrobił to tak sprytnie, że nie zarejestrowała go żadna z kamer. Mieszkanie Christiny znajdowało się na drugim piętrze. Około godziny piątej nad ranem świadek zeznał, że widział, jak w mieszkaniu otworzyły się przesuwne szklane drzwi, które prowadziły na balkon. Na tej podstawie policjanci ustalili, że sprawca najprawdopodobniej po prostu skoczył z balkonu. Na ziemi pod balkonem znaleziono odcisk buta. To wyjaśniałoby, dlaczego sprawca nigdy nie pojawił się z powrotem na żadnej z kamer. Śledczy pozyskali też nagranie z miejsca, z baru, który kobieta dwudziestego pierwszego sierpnia odwiedziła. Na tych nagraniach widać, jak Christina obejmuje podejrzanego, niezidentyfikowanego mężczyznę. Następnie para opuściła bar razem i wsiedli do taksówki. Materiał ten został udostępniony mediom. Ustalono też, że ten mężczyzna to nie jest Andre Melton.
Na tym etapie śledczy nie wiedzieli jednak jeszcze, czy te dwa zdarzenia, czyli czy najpierw kradzież, a później zbrodnia, są ze sobą w jakiś sposób powiązane. Ku zaskoczeniu wszystkich dwudziestego trzeciego sierpnia na komisariat zadzwonił Andre. Mężczyzna przyznał się do okradzenia Christiny, ale powiedział, że nie ma zamiaru odpowiadać za morderstwo, bo zbrodni nie popełnił. dwudziestego piątego sierpnia na policję zgłosił się kierowca, który tamtej nocy zawiózł Christinę i tego niezidentyfikowanego mężczyznę pod jej mieszkanie. Kierowca zeznał, że kobieta po prostu podeszła do jego samochodu i poprosiła o przejazd. Nie zarejestrowała przejazdu w aplikacji. Powiedziała, że czuje się niekomfortowo i że ludzie na ulicy ich zaczepiają. Mężczyzna zeznał, że Christina i podejrzany byli do siebie pozytywnie nastawieni, byli wobec siebie serdeczni. Mężczyzna zgodził się więc ich wziąć, ale kiedy podjechali pod mieszkanie kobiety, to okazało się, że Christina nie ma przy sobie pieniędzy. Pieniędzy nie miał też podejrzany. Podejrzany zaoferował mu wówczas sto dolarów, jeśli poczeka dziesięć do piętnastu minut. Wymienili się numerami telefonów, ale kiedy po trzydziestu minutach podejrzany mężczyzna nie wrócił z pieniędzmi i nie odbierał telefonów, to kierowca postanowił odjechać. Około godziny czwartej nad ranem dwudziestego drugiego sierpnia Christina zadzwoniła do swojej kuzynki. Przez cały czas trwania połączenia Christina się nie odezwała, ale jej kuzynka słyszała w tle mężczyznę, który mówił kobiecie, by nie próbowała dzwonić na policję. dwudziestego szóstego sierpnia na komisariat zadzwonił mężczyzna, który twierdził, że rozpoznaje i zna podejrzanego mężczyznę. Dzwoniący powiedział, że mieszkał z nim w pokoju podczas pobytu w ośrodku psychiatrycznym. Podejrzany mężczyzna został przyjęty na siedemdziesięciodwugodzinną obserwację psychiatryczną po tym, jak śledził jakąś przypadkową kobietę. To jednak zaprowadziło policjantów donikąd, bo okazało się, że mężczyzna ten został przyjęty jako N N, nie miał ze sobą żadnych dokumentów i po tych siedemdziesięciu dwóch godzinach został wypuszczony. Ostatecznie członek rodziny zidentyfikował mężczyznę jako Jonathana Harrisa. Mężczyzna kilka tygodni przed zbrodnią został zwolniony z więzienia. dwudziestego ósmego sierpnia policja przesłuchała siostrę mężczyzny. Ta zeznała, że kupiła dla brata bilet autobusowy do Pittsburgha. dwudziestego dziewiątego sierpnia policjanci wraz z grupą specjalną zastawili pułapkę, by schwytać Jonathana, gdy ten wysiadł z autobusu.
Gdy został zatrzymany, to próbował podać policji fałszywe dane.
Near Philadelphia was arrested today in Pittsburgh. Police say he strangled the woman in her apartment last week.
He was on the run until today when U S Marshals arrested him as he arrived here in town. David Highfield is live with the very latest. David.
Yeah, Susan and Ken, Jonathan Harris is from Johnstown. He was released in July from the state prison in Greene County, but it's near Philadelphia where he is wanted for murder. And today, when he stepped off a bus here in Pittsburgh, U S Marshals were waiting for him. This surveillance video shows a man walking with the victim, and police say that man has been identified as Jonathan Harris. He's charged in the strangulation murder of Christina Craft, a model who had done shoots for Vanity Fair, Victoria's Secret, and Playboy.
We are um, thankful that uh, we were able to uh, safely apprehend uh, the defendant the area.
The Montgomery County District Attorney. Police say Craft's alleged killer met her the night she died. They say Harris sent a text message to a friend saying that he had just met an attractive woman and was at her house in Ardmore. Ardmore is a Philadelphia suburb. An autopsy shows Craft had a broken nose and had
Mężczyzna został aresztowany i trafił na komisariat. Tam rozpoczęło się przesłuchanie. Jonathan zeznał, że zauważył Christinę, wydawało mu się, że jest sama, więc do niej po prostu podszedł i zagadał. Dodał, że w dniu zbrodni palił wcześniej, pił i ogólnie zażył jeszcze kilka innych nielegalnych substancji. Opowiedział, że razem z Christiną postanowili wrócić do jej mieszkania, zamierzał sprzedać jej jeszcze trochę nielegalnych rzeczy, ale kobieta nie chciała mu zapłacić. Jonathan się zdenerwował, ale to Christina go zaatakowała i uderzyła go butelką wina. Potem sprawa wymknęła się spod kontroli. Tutaj warto dodać, że raport toksykologiczny wykazał, że w organizmie kobiety nie było żadnych nielegalnych substancji. Jonathan dodał też, że gdy wychodził, to wydawało mu się, że Christina wciąż oddycha. Ciało przykrył, bo jak twierdził, nie mógł na nią patrzeć. Jonathan Harris został oskarżony o morderstwo pierwszego stopnia. Na rozprawie nie przyznał się do winy. dziewiątego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku ława przysięgłych uznała Jonathana za winnego. Zastępca prokuratora powiedział, że Christina była bezbronną osobą, a oskarżony w pełni to wykorzystał.
Podczas procesu zapytany, czy w sierpniu dwa tysiące osiemnastego roku planował popełnić zbrodnię, to pokręcił głową, że nie. Prokuratorzy szczegółowo przedstawili, jak najprawdopodobniej przebiegła cała zbrodnia i jak brutalny był to atak. Zastępca lekarza sądowego zeznał, że Christina miała złamane kości twarzy, złamany nos oraz siniaki wokół oczu. Kobieta została uduszona najprawdopodobniej swoimi spodniami. I tak jak już wspomniałam, w jej organizmie nie znaleziono żadnych nielegalnych substancji, ale poziom alkoholu we krwi trzykrotnie przekraczał limit, przy którym kobieta mogłaby prowadzić samochód. Jako świadek został powołany kierowca taksówki, który zeznał, że zawiózł Christinę i Jonathana do jej mieszkania i dodał, że nigdy nie otrzymał zapłaty. Funkcjonariusze zeznali podczas procesu, że Jonathan został przyłapany przez kamery monitoringu, dlatego bardzo łatwo można go było powiązać ze zbrodnią. Obrona mężczyzny twierdziła jednak, że Jonathan w chwili popełnienia zbrodni był niepoczytalny, nie zdawał sobie sprawy z konsekwencji swoich działań, bo był pod wpływem. siódmego sierpnia sędzia William Carpenter skazał trzydziestoletniego Jonathana na dożywocie bez możliwości ubiegania się o zwolnienie warunkowe. Podczas rozprawy skazującej Jonathan zabrał głos i złożył rodzinie Christiny najszczersze kondolencje, dodając, że nie chciał popełnić zbrodni, był po prostu pod wpływem. Jeżeli natomiast chodzi o Andre, to mężczyzna faktycznie, tak jak policjanci założyli podczas śledztwa, nie miał nic wspólnego ze zbrodnią, po prostu Christinę spotkały dwie naprawdę okropne rzeczy w bardzo krótkim czasie. Andre został oskarżony o włamanie i kilka innych mniejszych rzeczy. Początkowo wyszedł za kaucją, która wynosiła dwadzieścia pięć tysięcy dolarów, ale później został ponownie aresztowany, bo nie stawił się w sądzie na wstępnej rozprawie. Nie udało się natomiast nigdy ustalić, skąd Andre wiedział, że Christina ma pieniądze, skąd wiedział, że będzie w stanie ją okraść. Nie udało się też ustalić, w jaki sposób dostał się do mieszkania. I tutaj też na pewno pamiętacie o tym telefonie, o którym wspomniałam na początku. To było to, że mężczyzna zadzwonił na komisariat i powiedział, że owszem, okradł kobietę, ale że nie będzie odpowiadał za zabójstwo. No to prokurator chciał to wykorzystać jako przyznanie się do winy, ale obrona mężczyzny argumentowała, że nie da się stwierdzić ze stuprocentową pewnością, że to mężczyzna faktycznie dzwonił, w sensie, że to faktycznie Andre dzwonił i że to faktycznie on przyznał się do włamania, a nie, że ktoś się po prostu pod niego podszywał. Obrona uważała, że nie ma wystarczających dowodów, by sprawę w ogóle kontynuować.
Prokurator miał jednak nagrania oraz rzeczy kobiety, które znaleziono w domu Andre. Mężczyzna jeszcze w dwa tysiące osiemnastym roku został skazany za włamanie i kradzież. To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wysłuchanie tego odcinka i zachęcam Was do zasubskrybowania kanału oraz zostawienia łapki w górę. Do usłyszenia następnym razem.